Dzień dobry. Dzisiaj opowiem o ważnym aspekcie praktyki, o którym sporo się mówi, ale myślę, że warto podjąć ten temat, aby sięgnąć głębi tego pojęcia i tego zjawiska. Chodzi mianowicie o empatię i współczucie. Na co dzień często używamy tych pojęć. Często mówimy, że komuś współczujemy, albo że jesteśmy bardzo empatyczni, tak bardzo przeżywamy to, co się dzieje, tak bardzo nas to dotyka. Natomiast jeśli zagłębimy się w to, jeśli przyjrzymy się dokładnie, co się kryje za tymi słowami, to bardzo często zauważymy, że jest to tylko i wyłącznie reakcja naszego ego na to, co dzieje się na zewnątrz. Ja natomiast chciałabym zachęcić Was do tego, aby sięgnąć do najgłębszych pokładów empatii i współczucia, empatii, czyli współodczuwania, umiejętności wejścia w cudze buty, umiejętności wczucia się w cudzą sytuację, ale również umiejętności zrozumienia, dlaczego dana osoba zachowuje się, jak zachowuje, co czuje, co się w niej dzieje. I myśląc z kolei o współczuciu, u nas w języku polskim często te dwa pojęcia są stosowane wymiennie. Ja uważam, że to nie jest dobrze, dlatego że współczucie, chociaż ma w sobie ten element współodczuwania, jest czymś troszeczkę innym. I nie mam tu na myśli współczucia potocznego, które często kojarzymy z litością, z litowaniem się nad kimś, kto jest w trudnej sytuacji, bo to jest proste. Ja myślę o współczuciu, które wiąże się z pewną mądrością, z pewną umiejętnością, po pierwsze zrozumienia, a po drugie zupełnie innego podejścia do ludzi, których nawet nie lubimy. Ponieważ bardzo łatwo współczuć czy współodczuwać coś w stosunku do ludzi, których znamy, których lubimy, do ludzi nam bliskich, do ludzi, których podziwiamy. Współczujemy Swojemu rodzeństwu, swoim znajomym, swoim przyjaciołom, rodzicom, dzieciom, kiedy dzieje im się coś złego. Spróbujmy się zastanowić, czy jesteśmy w stanie tak samo zachować się w stosunku do osób, których nie znamy. I to nie mówię o tym, że nie znamy ich osobiście, ale znamy ich na przykład z telewizji, z radia czy z internetu, ale w ogóle nie znamy. Minęliśmy kogoś zapłakanego na ulicy po prostu, albo smutnego, albo zdenerwowanego. A co więcej, spróbujmy się zastanowić, czy jesteśmy w stanie wykrzesać z siebie empatię i współczucie w stosunku do ludzi, których nie lubimy. W stosunku do ludzi, z którymi się nie zgadzamy, którzy mają zupełnie inne poglądy od naszych, którzy są niemili, nieuprzejmi albo wredni. I tu się zaczynają schody. Tak naprawdę to, czy my naprawdę jesteśmy ludźmi współczującymi i empatycznymi, będziemy mogli stwierdzić po tym, na ile jesteśmy w stanie te uczucia wykrzesać w sobie w stosunku do ludzi, których nie lubimy, którzy są inni i obcy, którzy są nam w najlepszym wypadku obojętni. Ta sztuka jest bardzo trudna, ale myślę, że dopóki jej nie opanujemy, to na świecie nic się nie zmieni. Bo będziemy się kitrasić we własnym sosie, we własnych bańkach, we własnych kręgach i plemionach, natomiast nie będziemy poza nie wychodzić. I nigdy nie będziemy w stanie w związku z tym zrozumieć innych ludzi, zrozumieć ich postępowanie, już nie mówiąc o umiejętności jakiegokolwiek wybaczenia na przykład, bo bez tego również nie można wybaczyć pewnych rzeczy. Dlatego warto to ćwiczyć, warto temu się poświęcić i warto odnajdywać w sobie umiejętność współodczuwania, współczucia i empatii. I jeszcze jedna uwaga. Bardzo często słyszy się, że ktoś ma w sobie wiele empatii, bo tak wszystko przeżywa, bo tak wszystkim się przejmuje, bo tak wszystko go dotyka, go albo ją. I chciałam tylko zwrócić małą uwagę, że empatia nie może wyrządzać nam krzywdy. To znaczy, jeśli my się przejmujemy tak cudzym losem, że zaczyna to się negatywnie odbijać na nas samych, to gdzieś popełniamy błąd, bo to nie o to chodzi. My, chcąc być empatyczni, musimy zachować pewien dystans, ponieważ jeżeli mamy do czynienia z osobą, która cierpi, to jeśli my będziemy cierpieć razem z nią, to jedyne, co zrobimy, to powiększymy pulę cierpienia we wszechświecie. Nic z tego nie wyniknie. Co najwyżej wpadniemy w depresję albo w jakieś inne rozstroje nerwowe. Prawdziwa empatia polega na tym, że my rozumiemy co się dzieje, umiemy to ocenić, umiemy wczuć się w sytuację tej drugiej osoby czy istoty, bo przecież empatią możemy obdarzać nie tylko ludzi, ale również na przykład zwierzęta, czy w ogóle całą naturę. Więc umiemy spojrzeć na sytuację z perspektywy tej drugiej istoty, czy drugiej osoby i umiemy coś zaradzić, albo przynajmniej mamy możliwość podjęcia próby naprawienia tej sytuacji. No bo cóż z empatii dobrego, jeśli my nic nie zrobimy z tym cierpieniem czy z tą krzywdą, z którą mamy do czynienia. Właśnie empatia, prawdziwa, głęboka empatia polega na tym, aby nie tylko dostrzec, aby nie tylko zrozumieć i wczuć się, spojrzeć z perspektywy innej, ale również znaleźć rozwiązanie. Jeśli nie potrafimy znaleźć realnego rozwiązania, nie mamy w sobie tyle siły albo jest to poza naszym zasięgiem, to przynajmniej możemy wesprzeć, możemy pocieszyć, możemy być. Możemy po prostu być tam z tym kimś, czy z tą istotą, która potrzebuje bliskości, wsparcia i miłego gestu. Ale w przypadku osób, których nie lubimy, to bronimy się przed takim podejściem. No nie chcemy, aby w nas pojawiła się nawet najmniejsza nuta jakiejkolwiek akceptacji, czy wybaczenia, czy zrozumienia, bo wszystko w nas się przeciwko temu buntuje. Nie chcemy z tą osobą mieć nic wspólnego, nie chcemy się z nią zgodzić, wręcz przeciwnie. Jesteśmy na tę osobę na przykład źli, albo w ogóle nadajemy na dwóch różnych częstotliwościach i nie jesteśmy się w stanie ze sobą dogadać. I im trudniej, tym lepiej dla naszej praktyki, bo tym więcej zrobimy i tym te nasze postępy będą większe. Zatem pomyślcie również o ludziach, właśnie takich nie z waszej bajki, o ludziach, którzy was wkurzają, albo którzy zrobili coś złego, albo się zachowali w stosunku do was nie w porządku. I zastanówcie się, ja również się nad tym zastanawiam, co nimi powoduje, dlaczego ci ludzie tacy są, dlaczego zachowują się tak, jak się zachowują, co w ich życiu musiało się wydarzyć, że są niedobrymi ludźmi, albo są nieufni, albo są manipulatorami, albo wykorzystują innych, albo są po prostu nieuprzejmi, albo wredni. Bo nikt się taki nie rodzi. No chyba że jest chory, że coś jest nie tak na poziomie biologicznym, coś z mózgiem jest nie tak, coś nie funkcjonuje jak powinno. Ale to są przypadki stosunkowo rzadkie. Dużo częściej ludzie zachowują się w ten sposób, ponieważ czegoś doświadczyli. I kiedy połączymy empatię w tym momencie, kiedy na przykład uzmysłowimy sobie, że ktoś jest niedobry, ponieważ przez całe swoje życie musiał walczyć o przetrwanie. Przez całe swoje życie był poniżany czy poniżana, traktowany czy traktowana źle. Być może doznał albo doznała ta osoba jakichś aktów przemocy, to nagle przestajemy tak bardzo jednoznacznie i negatywnie ją oceniać. Nagle zaczynamy się zastanawiać, jak my byśmy po 20 latach na przykład złego traktowania przez naszych rodziców czy bliskich, czy poniżania, czy w ogóle jakiegoś całkowitego niezrozumienia, jacy my bylibyśmy jako dorośli ludzie, jak my byśmy się zachowywali w określonych sytuacjach. Kiedy my doświadczymy głębokiego zrozumienia, dlaczego ta osoba taka jest lub może być, bo często to będzie się działo w obszarach domysłów tylko, ale nagle się okaże, że zachowanie tej osoby przestaje być tak bardzo dokuczliwe. Że my naprawdę współczujemy jej czy jemu, że są tacy, że nie potrafią docenić życia, że nie potrafią docenić innych ludzi, że nie potrafią się cieszyć, że nie potrafią kochać, że żyją w lęku, w strachu, że tak naprawdę cierpią i przez to są, jacy są. Nie jest to łatwe, tak jak powiedziałam. Pewnie część z Was nie będzie chciała w ogóle spróbować. Ja to rozumiem i szanuję. Przychodzi taki etap w życiu, kiedy jest się gotowym do tego. Jeśli nie, nie należy niczego przyspieszać ani do niczego się zmuszać. Ale jeżeli są wśród Was osoby, które chciałyby ćwiczyć takie głębokie zrozumienie empatii i współczucia, to mam ćwiczenie. Jak zawsze przechodzimy do części praktycznej i przedstawię Wam praktykę, która ma swoje źródła w Tybecie i w tradycji dalekowschodniej, w tamtej myśli filozoficznej, ale oczywiście przerobiłam ją tak, aby była użyteczna dla nas tutaj w Polsce w XXI wieku. Zatem przechodzimy do ćwiczenia, do praktyki Tonglen, czyli do praktyki dawania i brania, która nauczy nas współczucia i empatii w stosunku do innych, nawet tych, których nie lubimy. Ale zanim do tego dojdziemy, zacznijmy tę praktykę od najbliższych osób, czyli od siebie. Najpierw zróbcie ją dla siebie, potem zróbcie ją dla tych, których kochacie i lubicie. I kiedy będziecie gotowi, kiedy ta praktyka już zostanie oswojona, wtedy przenieście ją również na innych. I zobaczcie, co się będzie w was zmieniało. Zobaczcie, jak będzie się zmieniało wasze postrzeganie siebie i innych. I jak nagle okaże się, że tak naprawdę niewiele się od siebie wszyscy różnimy. Na czym polega ta praktyka?
Wyobraź sobie osobę, dla której chcesz tę praktykę wykonać, czyli najpierw siebie, a w kolejnych powtórzeniach dla bliskich, dla osób, które znasz dalej, bliżej lub dalej, lub dla takich właśnie, które są dla ciebie pewnym problemem. Wyobraź sobie taką osobę w całej okazałości. Niech to będzie cała sylwetka. Wyobraź sobie również, że ta osoba ma nad sobą, wokół niej unosi się pewien rodzaj ciemnego dymu. To jest to wszystko, co jest niedobre w życiu tej osoby. To może być choroba, to może być jakiś problem finansowy, to może być problem zdrowotny, relacyjny, to może być ogólne poczucie jakiegoś nieszczęścia, czy życiowe problemy, które się wokół tej osoby zbierają. Każdy z nas takie ma. Jeśli to jest osoba, której nie lubisz, która jest nie taka, jak być powinna, która zachowuje się nie tak, jak powinna, to prawdopodobnie ten szary dym to jest ta suma cierpień, które złożyły się na to, jaka ta osoba jest dzisiaj. Kiedy robisz wdech, wyobraź sobie, że wciągasz ten cały dym razem z powietrzem. I na wysokości twojego serca znajduje się taki świetlisty wir, w którym znajduje się oczyszczająca, witalna energia, energia życia. Kiedy wciągasz ten dym, on trafia w ten świetlisty wir i tam się oczyszcza. W związku z tym nie wyrządza tobie również krzywdy. I kiedy wydychasz powietrze, obdarzasz osobę, dla której medytujesz, czystym, świetlistym, srebrzysto-złotym pyłem. Czymś w rodzaju gwiezdnego pyłu, czegoś, co niesie ze sobą zdrowie, dobrostan, ukojenie, ukojenie cierpienia, pozytywną zmianę. I powtarzaj to ćwiczenie tak długo, ponieważ tutaj wykorzystujemy wyobraźnię, więc tak długo wykonuj to ćwiczenie, dopóki cały ten ciemny, ciężki dym cierpienia nie zostanie przetransponowany, oczyszczony i dopóki ta osoba nie zostanie całkowicie, metaforycznie oczywiście, uzdrowiona dzięki temu, czym ją obdarzamy, czyli tym złocistym pyłem, świetlistym źródłem energii, którą mamy, którą czerpiemy z energii wszechświata.
Ćwiczenie jest bardzo proste, niesie dużo dobrego. Można je wykonywać zawsze, kiedy jest taka potrzeba. Można ją wykonywać, tak jak powiedziałam, dla siebie, jak kiedy macie trudną sytuację, kiedy dzieje się coś niedobrego. Dodaje sił, dodaje wewnętrznej siły, więc na pewno się przyda również w doraźnych takich sytuacjach, a na pewno warto ją wykonywać na rzecz innych, bo dzięki temu zwiększamy we wszechświecie pulę dobra, a o to przecież wszystkim chodzi. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.